Przekonania. Bardzo często w mowie potocznej pojawia się takie stwierdzenie, że ktoś jest przekonany o czymś. Pytaniem, które interesuje filozofa, jest pytanie, co to znaczy i czym jest przekonanie. Filozof umysłu najchętniej powiedziałby, że przekonanie to jest jakiś obiekt, który za pomocą jakichś narzędzi możemy zbadać i możemy wyjaśnić jego naturę. Same przekonania, wydaje się, że mają w pewien sposób uporządkować nasze doświadczenie oraz zapewniać pewien stały obraz świata, za pomocą którego będziemy mogli podejmować decyzje oraz który będzie wywoływał w nas określone doświadczenia i określone wrażenia, określone emocje. Odpowiedź na pytanie, czym jest przekonanie, jest bardzo trudna. Jest bardzo trudna dlatego, że filozofowie, którzy zajmują się tym problemem, się bardzo różnią i spierają się o to, jak należy do pojęć, do pojęcia przekonania podchodzić. Jedni filozofowie powiedzą, że taki obiekt powinien być przez nas interpretowany bardzo mocno realistycznie. To znaczy powinniśmy pokazać jakiś wycinek świata, który nazwiemy przekonaniem. Skoro przekonania pojawiają się, są elementem naszych treści mentalnych, pojawiają się w naszym umyśle, to zazwyczaj taki filozof będzie chciał powiedzieć, że to przekonanie to jest pewien fizyczny fragment naszego mózgu. Tak powie na przykład Jerry Fodor. Będzie chciał powiedzieć, że przekonanie to jest pewna reprezentacja, która jest fizycznie realizowana w naszym mózgu. Natomiast jest to stwierdzenie bardzo kontrowersyjne w świetle tego, co mówi nam o przekonaniach neuronauka, bo neuronauka nie jest w tej chwili jednoznacznie w stanie pokazać nam tego jednego miejsca, gdzie miałoby się znajdować przekonanie. Nie znaleźliśmy jeszcze korelatu, neuronalnego korelatu albo obszaru, który byłby odpowiedzialny za jednostkowe przekonania. Możemy mówić o procesach, które generują przekonania, o procesach, które doprowadzają nas od, od pewnych treści percepcyjnych do formułowania się przekonań, natomiast nie jesteśmy w stanie zobaczyć pojedynczego przekonania. W związku z tym niektórzy filozofowie proponują teorie, które bardziej akcentują y, rolę przekonań jako pewnego sposobu mówienia o pewnych procesach, które możemy zaobserwować. I tak dla przykładu Eric Schwitzgebel, który jest zwolennikiem bardzo liberalnego podejścia do dyspozycjonalizmu, powie, że przekonanie nie jest niczym innym jak tylko pewną wiązką dyspozycji. Co więcej, odróżniało go będzie od klasycznego dyspozycjonalizmu przekonanie, że te dyspozycje nie muszą być aktualnie manifestowane. To może być po prostu zwyczajna, prywatna dyspozycja do określonego działania. I taką wiązką będzie dla niego przekonanie. Jest to podejście antyrealistyczne, ponieważ nie zakłada fizycznej realizowalności w jednym miejscu przekonania, natomiast jest to podejście znajdujące się gdzieś pomiędzy przekonaniem jako czymś zlokalizowanym w świecie, a brakiem przekonania.
Jeżeli chodzi o brak przekonań, to niektórzy filozofowie bardzo silnie akcentują potrzebę zrezygnowania z pojęcia przekonania. Zazwyczaj tacy filozofowie to są filozofowie, którzy są zorientowani bardzo naturalistycznie. Bo jeżeli nauka dotychczas nie potrafiła nam podać lokalizacji neuronalnej przekonania, to może powinniśmy z tego pojęcia zrezygnować. Powinniśmy zostawić tylko takie bardzo mocno antyrealistyczne pojęcie, które będzie występowało w filozofii, ale takiej ujmowanej bardziej jako poezja. Zwolennicy takich poglądów, że należy wyeliminować to pojęcie albo zastąpić, twierdzą, że rozwój neuronauki, rozwój nauk szczegółowych doprowadzi w końcu do zastąpienia takiego pojęcia pojęciami bardziej precyzyjnymi, które będą wprost kierowały nas ku pewnej aktywności neuronalnej, która stoi za tym, co nazywamy teraz przekonaniem.